Siema driftomaniacy! Jak dobrze pamiętacie, moje wszystkie projekty trochę stanęły niedawno, nic się z nimi nie działo, ale ruszyłem z nimi od nowa, czy od nowa dalej, bo od nowa to na pewno nie. Jak pamiętacie, był dość długi projekt związany z dymem spod kół. Niestety Matrix do tej pory nie zrobił działającej płytki, tak jakbym sobie tego życzył. W zasadzie widziałem tylko tyle, co wy sami na zdjęciach. Matrix jest ogólnie mega zajęty i tak jest jak jest, dobra, whatever. Sram na to. Skonstruowałem sam coś niedawno, udało mi się rozwiązać problem bez znajomości elektroniki i wielu innych rzeczy. Jeżeli to wypali w ten sposób, w jaki jest na obecną sytuację podłączone, to naprawdę będziecie w stanie to samo zrobić w kosztach przedziale łącznym osiemdziesięciu do stu złotych razem za wszystko. Tyle będzie Was kosztowało, kosztowały części i zbudowanie tego samemu w własnym zakresie. W tle przy okazji widzicie mój podnośnik, który też e, będzie dalej rozwijany. To co znaczy, udało już mi się znaleźć dobrą, dobry sposób na produkowanie tego masowo, tak abyście Wy mogli też z tego używać, ale to zobaczycie w najbliższym czasie. Póki co moją osobą próbującą tą, to, próbującą to jest nasz kolega z forum, ale to zobaczycie, który to, bo sam doda niedługo posta. Ok, więc jak to wygląda mniej więcej widzicie. Nie pokażę elektroniki, bo już jeszcze jest to troszkę w fazie próbów, ale ogólnie widzicie, gaz jest i działa. Oczywiście nie znam jeszcze e, możliwości tego, w sensie jak długo to może działać, działanie, jak to długo będzie działało. E, czy na pełnym gazie można to długo trzymać, nie wiem, mam tylko jedną grzałkę i nie mam jeszcze drutu, aby stworzyć sobie samemu grzałkę, gdyby ta mi się przepaliła, dlatego nie przedobrzam, tylko pokazuję, że działa, abyście widzieli, że coś się dzieje w tym temacie. Temat nie umarł i jak najbardziej możliwe, że już przed świętami, czyli na święta, będziecie mogli sobie sami złożyć coś takiego. Dobra, dzięki za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podoba i trzymajcie kciuki, aby wyszło mi to tak jak chcę. Na razie.